Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj Wam przedstawię kilka gier, które chciałbym zaproponować na ten czas, który będzie teraz świąteczny. Wiadomo, sporo ludzi ma dużo wolnego, chcieliby się w coś pograć. Jedni wiedzą, w co zagrać, drudzy nie wiedzą. Chciałbym taką zrobić swoją propozycję, która będzie i dla rodziny, i dla Was samych, czy to dla kobiety, czy to dla mężczyzny, czy to też właśnie dla dzieci. Będą to gry takie normalne, lekko, że takie nazwę, dosyć, dosyć dobrze dostępne. A i trafi się też gra, która jest akurat głęboko poszukiwana w sferze generacji PlayStation 3. Słuchajcie, dobra, więc tak, zacznijmy sobie od pierwszej gry. To będzie gierka dla dzieci bardziej. Super, naprawdę ograna już delikatnie. Jest to Crayola Scott na PlayStation 4. Dlaczego ją proponuję? Chociażby dlatego, że grałem w to właśnie z synem i spodobała mu się bardzo. Jeździ się tutaj na hulajnodze, koloruje się różnego rodzaju powierzchnie, za co się dostaje punkty, jest też rywalizacja. Dosyć, dosyć fajna taka gra, jest bardzo kolorowa, taka, no, animacje tutaj są takie typowo bajkowe. Bardzo fajna gra. Jest ona niestety po angielsku, ale nie wymaga to w zasadzie tutaj znajomości takiej bardzo jakiejś nie wiadomo jakiej, żeby cokolwiek tu zrozumieć. Jest to dosyć, dosyć prosta gra. Jak tu nawet samo PEGI 3, no to już nam powinno dać wiele do myślenia. Bardzo fajna, przyjemna dla dzieci, jak najbardziej gorąco polecam. Następną grą to już bardziej może na pewno dla dorosłych. Ja już kiedyś o niej mówiłem, że ją kiedyś pokażę, bo ją posiadam. Jest to Uncharted Zaginione Dziedzictwo. No to wiadomo, już coś bardziej dla faceta, prawda, <laughs> żeby sobie usiąść, zagrać. Gra to jest, Uncharted to jest ogólnie seria przygodowa. Ja posiadam w posiadaniu PlayStation z serii PlayStation Hits, absolutnie mi to nie przeszkadza. Kiedyś chciałem to wymienić na premierową wersję, ale stwierdziłem, że to nie ma najmniejszego sensu, więc ograłem ją kiedyś. Dlaczego ją akurat polecam na święta? Dlatego, że jest krótka, słuchajcie. Jest króciutka, tu jest, no może nie będę mówił, ile jest rozdziałów, ale gra jest dosyć krótka w porównaniu do Uncharted 4 czy Uncharted 1, 2, 3, no i oczywiście właśnie ta czwórka. Bardzo przyjemna gra, bardzo fajna i może ją skończyć spokojnie w ciągu, może nie jednego posiedzenia, bo nie każdy będzie pewnie tyle grał. Ale tak na dwa razy spokojnie może ją skończyć.
<clears throat> Kolejną grą, <coughs> przepraszam, będzie Ugly Dolls. Niedoskonała przygoda. <laughs> Bardzo sympatyczna dla dzieci, jak widać, to jest też 3, PEGI 3, czyli od trzeciego roku życia. Słuchajcie, bardzo fajna, przyjemna taka platformóweczka, można powiedzieć, to delikatnie przygodowa. Tutaj się nie za bardzo strzela, jakoś tam nic specjalnie takiego wielkiego nie robi. <clears throat> Polecam ją ze względu właśnie na dzieciaki w domu, jeżeli ktoś ma właśnie kilkuletnie dziecko i wie, że do pada sięga, bo takich jest u każdego w domu, nie musicie tego mówić i tłumaczyć, ale ja wiem, że tak jest, bo już nie z jedną rozmawiałem, a u mnie w domu tak właśnie się dzieje. Ugly Dolls, niedoskonała przygoda. Polecam, gorąco polecam. Przede wszystkim gra jest też po polsku. Następna gra, no będziemy sobie tak przekładać między dla dzieci a dla dorosłych. Następną grą tutaj akurat PlayStation 3. Jeżeli macie Move'a, kontroler ruchu i do PlayStation 3 oczywiście, i jak macie kamerkę, bardzo przyjemna jest ta iPad M Przyjaciele. Słuchajcie, ja włączyłem to swojemu młodemu i oczywiście to jest gra po polsku. To jest bardzo ważne tutaj akurat w tej grze, bo jest dużo dialogów. Dlaczego polecam tą grę? Dlatego, że jest bardzo przyjazna taka, jeżeli macie w domu pieska, powiedzmy, czy macie jakiekolwiek zwierzątko, to ta gra nawet potrafi trochę uczyć tego właśnie, żeby się móc z tymi zwierzątkami dobrze opiekować i tak dalej. Bardzo fajna, no niestety, tak jak mówię, no wymaga tutaj tego PlayStation Move'a, ale gra jest bardzo przyjemna, nie będę jej opowiadał, bo to nie o to chodzi, bo to nie będę psuł tutaj wszystkiego, ale naprawdę bardzo fajna gierka i na PlayStation 3 ona jest bardzo tania, można ją za 10 zł już kupić spokojnie z tego, co widziałem, zwłaszcza w tej wersji Essential. Ok, następna gra. Następna gra, no to tutaj <clears throat> może powiem pierw o Call of Duty Ghosts i dlaczego właśnie akurat wybrałem Call of Duty Ghosts, ponieważ mam wszystkie Call of Duty, jakie w ogóle wyszły, oprócz tej nowej Vanguard. I dlaczego Ghostsy? Dlatego, że słuchajcie, to już jest troszkę tak, wchodzi w taką sferę gry, która jest może nie rzadko spotykana, ale dosyć ciężko dostępna ostatnio i przez to też cena wywindowała do góry, bo jest to gra w polskiej wersji. Nawet widać, polska wersja pisze. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, pewnie dlatego, że jest ich mniej, no pewnie tak niż angielski, to zdecydowanie, ale bardzo przyjemna, bardzo fajna gierka i przede wszystkim krótka. Starałem się wybierać gry właśnie takie, które są krótkie i nie wymagają nie wiadomo czego od gracza, tak? Chociaż Call of Duty nie należą do najprostszych, ale jednak te wszystkie zasady, które tutaj obowiązują i też stopnie trudności spokojnie pozwalają na to, aby ta rozgrywka była płynna i była w miarę taka sensowna dla nas, żeby się nie denerwować, bo ja rozumiem, że jeżeli ktoś nie grał jeszcze na przykład w Call of Duty i zagra sobie za pierwszym razem w jakąś Nie wiem, z tych najnowszych odsłon może nie, ale z tych starszych, no to te starsze są troszeczkę trudniejsze. To jest taka pośrodku, bym powiedział. Ale spokojnie można w nią zagrać i jest krótka. Każda seria Call of Duty właśnie jeśli chodzi o single player, no bo nie mówię tutaj o multiplayera, bo ja nie lubię multiplayera i w niego nie gram po prostu. A właśnie w każdym Call of Duty single player jest dosyć krótki. I dlatego ją polecam. Bardzo fajna, przyjemna. Tutaj też jest troszkę taka zmiana w porównaniu do innych odsłon, bo też tutaj kierujemy czasami pieskiem, naszym takim kompanem, który często tam coś w misji i jest wymagany, aby coś tam zrobił. Bardzo fajne, przyjemne. Dla dorosłych oczywiście gra, jak widzicie, to pisze niby 16, PEGI 16, ale ja bym tu dał raczej 18. Dla dorosłych, dla faceta siąść sobie przed telewizorem, troszkę się odprężyć. Bardzo fajna, polecam. I teraz tak, <clears throat> ok. <clears throat> Z gier na Vita, bo wiem, że niektórzy macie, też tych materiałów jest mało, a ja zagrywałem się w Vita, spokojnie mogę coś polecić. Invizimals The Alliance. Słuchajcie, bardzo fajna gra dla dzieci. Jak widzicie, PEGI 7 tutaj już jest, czyli troszkę wyżej, ale spokojnie można tu dziecku dać tego handhelda naszego Vita i ono sobie, to dziecko spokojnie z tym radzi. <clears throat> Nie będę opowiadał, o co w niej chodzi, ale bardzo fajna. Można sobie to spokojnie na krótkie serie czasu przeznaczyć tą grę, bo jest naprawdę bardzo wygodna w sterowaniu, jest bardzo fajna i dziecko się przy tym nie będzie denerwować. Dla dorosłych, <coughs> jeśli chodzi o Vitę, <coughs> przepraszam, coś mnie męczy dzisiaj. Dla dorosłych na Vitę oczywiście no nie mógłbym tego odpuścić. Jest to Killzone Najemnik. W polskiej wersji językowej, dialogi, wszystko tutaj jest ładnie, pięknie, gra od 18 lat. No tak jak mówię, dla dorosłych. Bardzo fajna gra. Nie jest taka krótka, jakby się mogło wydawać. Jest to Killzone Najemnik jest grą ekskluzywną na PS Vita, tylko i wyłącznie tutaj w to zagramy. Bardzo fajna gierka, gorąco polecam. Ogólnie seria Killzone, jeżeli ktoś chce zagrać sobie w dobrego FPS-a i z taką dobrą, dobrą naprawdę fabułą, no to spokojnie polecam sobie właśnie zagrać w Killzone'a. Ale Killzone Najemnik na Vita, bo wiem, że posiadacie Vita, spokojnie można to ogrywać w święta, super sprawa. Kolejna, Little Big Planet Vita. No słuchajcie, seria Little Big Planet jest o tyle dobra, ja za to ją lubię, dlatego że przede wszystkim można budować tu swoje plansze już po jakimś tam osiągnięciu jakichś tam różnych tam zadań i tak dalej, bo tu gra jest naprawdę bardzo przyjazna dla dzieci.
Gra pokazuje, jak można stworzyć jakiś poziom, dzięki któremu później będzie można właśnie do różnego rozgrywki ogrywać. Polecam to dla dzieci takich, które rodzice na pewno wiedzą i jedni wierzą bardziej w umiejętności takie bardziej takie manualne dzieci, to jest właśnie ta gra. Ta gra pozwala na to i tutaj spokojnie dziecko może się bawić nawet i 5 minut i może nawet i godzinę spędzić. Spokojnie ta gra na to pozwala. Kolejną grą, no nie mogło zabraknąć tej gry, dlatego że jest to ekskluzyw również na PS Vita i jak ktoś nie ogrywał, a ogrywał inne wersje, bo jest to Uncharted, akurat tutaj Złota Otchłań, to powinien sobie w tą wersję zagrać. Dlaczego? Dlatego, że nie można tego traktować jako dodatek, dlatego że gra jest naprawdę dosyć długa i bardzo fajnie skonstruowana, graficzka bardzo dobra jak na Vita, chociaż no nie przywiązywałbym tutaj wagi bardziej do grafiki, no bo na handheldach, no to tak sami dobrze wiecie, że ta grafika nie będzie taka super idealna, jak ma to się w przypadku dużych konsol. Ale gorąco polecam, jak ktoś nie ogrywał Złotej Otchłani, bo wiem, że ostatnio właśnie jakiś tu mój znajomy mój właśnie pytał się, czy warto ją kupić, dlatego że no, te gry już są drogie, umówmy się, te gry na Vita już nierzadko kosztują powyżej 100 zł, nawet te takie standardowe, zwykłe. Nie mówię o jakichś wersjach, które są faktycznie głęboko poszukiwane, tak? Ale Uncharted Złota Otchłań, jak ktoś ma Vitę z tych dorosłych właśnie, to powinniście to grać, bo to jest bardzo dobra gra i spędzicie tutaj masę fajnych rzeczy, ma masę fajnych, przyjemnych chwil. Polecam gorąco. No i jeszcze z Vity, no to tak już rodzinnie bym powiedział. Taka już gra rodzinna, typowo rodzinna, znana już od naprawdę od zarania dziejów, jeśli chodzi o tematykę gier i konsol ogólnie, komputerów nawet osobistych i nie tylko. Jest to Rayman. Rayman akurat w tym wypadku Origins, którego posiadam. No gra jest, słuchajcie, znakomita. Jeżeli chcecie sobie w koopie zagrać w rodzinie, siąść sobie na kanapie i zagrać faktycznie w jakąś dobrą grę, ale niekoniecznie jakąś tam właśnie 3D czy coś w tym rodzaju, to właśnie to jest taka typowa gra, jak były kiedyś. Już to kiedyś mówiłem na moim kanale, o tej grze opowiadałem delikatnie. Ale ta gra na święta jest znakomita, słuchajcie. Tutaj te wszystkie te challenge i tak dalej, które są w tej grze zamieszczone, no super, kapitalnie, jeszcze plansze muzyczne, gdzie idziemy sobie właśnie Raymanem i do rytmu na przykład skaczemy, czy coś tam rozwalamy po drodze. No kapitalna gra. Nie ma tutaj jakiejś rzezi, nie ma tu jakiegoś chamstwa, bo to jest gra dla dzieci od 7 lat, jak widać. Ale naprawdę gorąco polecam, jeśli chodzi o grę taką, którą możemy sobie usiąść spokojnie właśnie, czy z żoną, z dzieckiem, razem wszyscy nawet w kopie możemy sobie zagrać. No pod warunkiem, że mamy na przykład, przede wszystkim mamy minimum dwa pady, nie? No bo to wiadomo, to jest najważniejsze, trzeba mieć dwa pady. Bardzo dobra gra, polecam. No i teraz coś dla miłośników, może nie tyle retro, no bo PS3, jedni nazywają PS3 już retro, drudzy nie bardzo się z tym zgadzają, a trzeci w ogóle mówią, że to w ogóle bez sensu, bo to absolutnie retro nie jest, jeszcze długo nie będzie.
Trochę tak, trochę nie. Dlatego, że no, PlayStation 3 jest konsolą taką dziwną. Dlaczego dziwną? No, nie jest wsteczna kompatybilnie jest absolutnie z żadną, żadną inną platformą. Jest to typowo te gry, które są, nawet kolekcjonerzy tak robią. Jeżeli ktoś nie jest kolekcjonerem, ktoś nie wie, o co za bardzo w tym chodzi, bo to jest dosyć dziedzina już taka dzisiaj szeroka, bym powiedział, to naprawdę te gry może nie tyle, że są ciężko dostępne, bo nie są, ale każdy kolekcjoner posiada co najmniej kilka konsol PlayStation 3. Boi się, chodzi o to, że się boi tego, że kiedyś tej konsol zabraknie i na niczym innym nie zagra. No ewentualnie na jakimś emulatorze, ale no emulator, umówmy się, no ja na przykład sam osobiście mogę mieć wszystkie gry na PlayStation 3, tak jak ty, czy ja, czy właśnie, czy jeszcze ktoś inny. Jeżeli się dobrze postarasz, to możesz sobie spokojnie konsolę przerobioną kupić i ściągnąć sobie ripy, nie ma żadnego problemu. Masz wszystkie wtedy gry. Czy to cieszy? Nie. Ja lubię sobie włożyć płytkę oryginalną do konsoli i to mnie bardzo cieszy. I przedstawię Wam teraz taką grę, która jest bardzo rzadka na dzień dzisiejszy już. Jest to Blades of Time. Ograłem tą grę. Jest to taki typowy, bym powiedział, hack and slash. Co mogę... Nie chcę opowiadać, bo nie chcę tutaj trochę psuć tego wszystkiego, co jest zamieszczone w tej grze, bo ta gra nie dość, że jest rzadka na PlayStation 3, bo na przykład Xboxa 360 ta gra występuje i wcale nie jest taka droga. Zwłaszcza też wersja cyfrowa. Możemy wersję cyfrową kupić za naprawdę parę groszy, ta gra wcale nie jest droga, ale słuchajcie, jest naprawdę dobra. Dlatego ją wybrałem na święta, na ten cały, cały okres właśnie, co ktoś ma wolne, dlatego że w tą grę możemy zagrać i spokojnie chwilkę, dosłownie sobie włączyć, nie wiem, czekamy na obiad, <laughs> włączymy sobie kilka tam stworków, nie stworków rozwalimy. I słuchajcie, fabuła też jest bardzo fajna. Dosyć taka, nie mija się przede wszystkim. Nie jest taka, że wszystkiego jest nawalone, później w końcu nie wiadomo, o co chodzi. Jest to dosyć złożone, jest to dosyć, dosyć fajnie przemyślane. Zresztą to jest gra od Konami. No Konami robi dobre gry, umówmy się, to jest deweloper, który tutaj raczej nie trzeba go specjalnie chwalić. To są po prostu dobre gry, wszystkie gry od nich są dobre. Ta jest jakimś rodzajem wyjątku, że jest bardzo, bardzo słabo dostępna i te gry są drogie. Kilkaset złotych trzeba aktualnie dzisiaj zapłacić za to pudełko. Nawet widziałem i po 700 i po 800 złotych. No, takie ceny są na przykład na eBayu, czasami się zdarzają. Zwłaszcza, że ja mam to w stanie takim, że jakby od razu z folii wyciągnął. No i też są... Jest tutaj też manual, który no właśnie w PS3 były dosyć konkretne te manuale, kartek jest bardzo dużo, płytka jest w znakomitym, no idealnym stanie, nie ma tu żadnej rysy, opakowanie również jest oryginalne, bo to raczej tak wygląda. Nic tu nie jest porysowane praktycznie, nic tu nie jest z nią zrobione. Słuchajcie, to są gry, To są gry właśnie te na PlayStation 3, które już się pojawiają, już się pojawiały. Chociażby nasz Folklore, tak? Który nasz Folklore mówię dlatego, że każdy by go chciał mieć, a ciężko go dostać i ciężko go ogólnie znaleźć nawet na internecie i czy nawet na naszym YouTubie, że chcemy zobaczyć, jak ta gra wygląda. To u nas w Polsce na YouTubie chyba nie widziałem jeszcze żadnego takiego odcinka konkretnego, gdzie ktoś faktycznie może nie tyle gra na samym gameplayu, ale na przykład robi recenzję, tak? Ja chyba taką zrobię. Przyznaję się bez bicia, planuję coś takiego zrobić. Niemniej, nie będę tutaj już przedłużał, nie jest to specjalnie potrzebne. Tutaj mam gry, które sobie schowam, bo one będą pokazane w innym odcinku. Akurat tutaj je tak położyłem, ale jak ktoś widział, to widział, jak nie, no to nie. Słuchajcie, ciekawostka na koniec. Ciekawostka na koniec to jest taka, że kupiłem <laughs> całkiem przez przypadek, słuchajcie. Kupiłem płytkę, jak zobaczyłem, to nie uwierzyłem. Dwie płytki, dokładnie cztery, tylko jedną akurat taką mam. 650 megabajtów, płyta CD, CDR oczywiście, z Kodaka. To są lata 90., ona jest nowa w folii. Czyściutka płyta 650, co dzisiaj już przecież takich płyt nie ma, już od dawna takich płyt nie ma. I to jest właśnie, to jest klon płyty w zasadzie, tylko ta już jest troszeczkę nowsza, ale też z tamtych lat, w podobnych latach, jest to 700, bo dzisiaj, znaczy dzisiaj już w zasadzie wychodzą te płyty już całkiem praktycznie z obiegu, chociaż nie do końca, bo jeszcze się ich używa do różnego programowania i tak dalej, ale 650 dostać dzisiaj to jest naprawdę wyczyn. Tych płyt nie ma ogólnie w ogóle, a to jest jeszcze nowa. Jak zobaczyłem, musiałem ją wziąć, zapłaciłem za nią 2 złote, <laughs> słuchajcie, a za to zapłaciłem złotówkę. No chciałem, to jest taka nostalgia również, tak powiem, bo mnie interesują rzeczy, które były kiedyś, interesuję się też historią, śmiało mogę o tym powiedzieć. I historyczne rzeczy, i to zwłaszcza związane z elektroniką, to jest dla mnie coś bardzo ważnego. I te płyty kiedyś właśnie takie były. One nie miały 700 megabajtów, tylko 650, gdzie jak w ogóle ktoś miał nagrywarkę na osiedlu, czy tam gdziekolwiek u znajomych, to naprawdę był wyczyn. To były oczywiście lata 90., nawet wczesne lata 90., bo już później to się pojawiało, ale jak ktoś miał komputer, miał peceta na przykład do 95 roku, tak mówię, w latach 90., czyli tam ta pierwsza połowa lat 90., jak ktoś miał peceta w domu, to słuchajcie, no nie wiem, to jakiś naprawdę, to tata czy mama naprawdę musiał być jakimś ważnym, ważnym człowiekiem, bo no, kupując peceta w latach, początku lat 90., no to jak ktoś miał Atari, Commodore, o kurczę, to już w ogóle Amigę, to już oho, ho, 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 ale peceta, no to naprawdę ktoś musiał naprawdę, naprawdę, naprawdę mieć pieniądze.
I no cóż, słuchajcie, tak to się przedstawia. Są to gry, które nie wymagają tutaj jakichś specjalnych kosztów, tak naprawdę, jak mamy konsolę, ale są też gry, które wymagają. No, na pewno jest to gra Blades of Time, nie? Zobaczcie sobie, sprawdźcie sobie, te gry są naprawdę drogie. Ten tytuł ogólnie jest bardzo, bardzo drogi, no kilka stówek trzeba za niego dać. Za samo to pudełko na PlayStation 3, no bo tak jak mówię, jest też na Xboxa 360, które tak naprawdę można za kilkanaście złotych nawet kupić. Widziałem za takie ceny w każdym razie. Gry. Kolejna seria gier, no to oczywiście na TPS Vita, którą przedstawiałem, te gry też nie są tanie, no bo tutaj za te same 5 gier trzeba byłoby zapłacić coś około 400 zł, podejrzewam, nawet może i więcej, w zależności jak to się zmienia, bo na internecie się bardzo szybko zmienia, jest bardzo dużo osób, które trolują dosłownie sprzedających. Ja już przestałem sprzedawać w zasadzie tutaj u nas w Polsce, na naszym rynku gier, jeśli chodzi o OLX-y i tak dalej. No czasem się zdarza, ale bardzo rzadko, bo to nie ma najmniejszego sensu, każdy by chciał grę kupić za darmo, a wchodzić na eBaya, gdzie gorąco polecam tam sprawdzać ceny i nie dyskutować za bardzo z ludźmi, tylko po prostu tutaj u nas z nami, u nas w Polsce nie dyskutować z ludźmi niektórymi, którzy naprawdę po drugiej stronie nie wiesz, kto siedzi, a gada takie głupoty, wygaduje, że no ja już się od tego odłączyłem, nie dyskutuję, robię swoje, kupuję gry zazwyczaj za granicą albo od ludzi, którzy są za granicą właśnie i do Polski przyjeżdżają, ci nasi rodowici Polacy. Też tak polecam robić, bo tutaj to się robi naprawdę już coraz, coraz, coraz to gorzej. Za bardzo, za bardzo każdy wierzy w swoje produkty też czasami, bo to jest w jedną stronę i w drugą też idzie. Jeżeli ktoś ma grę, nagle wystawia grę, która jest warta powiedzmy 350 zł, no ja rozumiem, że niektóre gry są warte, no bo są, ale gra, która ma 20 lat, ktoś się pyta, o to pan chce na przykład za grę 500 zł. No tak, no tak, bo ona tyle kosztuje. A ty sobie jeden z drugim, który właśnie chce tak kupować bardzo tanio gry drogie, to zapraszam dzisiaj sobie kupić coś z eBaya. Zobaczycie, ile kosztuje sprowadzenie cła, przez to cło wszystko, ile kosztuje samo sprowadzenie tego do Polski. Sprawdźcie sobie to i wtedy będziecie wiedzieć, że niektóre gry po prostu muszą kosztować i do widzenia. I tak samo jak ktoś ściąga dzisiaj gry, po tym jak Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, te gry <laughs> będą teraz coraz droższe. Więc jak ktoś kupił jeszcze rok temu, to może zaoszczędzić na jakiejś grze około 70, może 60 zł, bo tak czasami jest z cłem, po prostu z cłem, bo oni nie są głupi, że ty sobie zamówisz i na przykład, bo słyszałem też taką anegdotkę delikatnie, że wysyłają pierw opakowanie w kopercie, a później samą płytę, żeby było taniej. No, <laughs> to nie są już te czasy, to nie jest tak, że z Ameryki jak ściągaliśmy różne tam, na przykład rzeczy muzyczne, bo wiem, że tak było, sprzęty muzyczne. Potencjometry od gitary osobno, a same struny i później gdzieś tam ten, że jako sprzęt uszkodzony. Ja wiem, że dużo ludzi na tym zarobiło kupę pieniędzy. Dzisiaj też tak kombinują, robią, ale to już nie jest ta skala, jak była kiedyś.
Słuchajcie, dobra, dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście do tej pory, że wytrzymaliście ten odcinek. Tak się to przedstawia z tymi grami właśnie, które są i rzadkie, i mniej rzadkie, no bo no, o PS Vicie można tak powiedzieć, że to już są powoli rzadkie gry. I najbardziej rzadka no to Blades of Time. Dziękuję Wam ślicznie, wiecie co robić. Zapraszam na kolejny odcinek. To już będzie coś bardziej podświątecznie. Zobaczę, jak jeszcze u mnie to będzie, bo no niestety jeszcze mnie męczy mnie trochę. Czasami jak mi kaszel dopadnie, to naprawdę to trwa czasami tyle, że aż mi słabo. No i muszę na to jeszcze uważać trochę, widzę. Nie mogę za dużo chodzić na zewnątrz, nie mogę za długo chodzić, bo faktycznie później mnie męczy tak, że jak jestem na przykład godzinę czasu na zewnątrz, to przez tego właśnie wirusa coś tam mi się z tymi płucami chyba podziało, nie wiem, nie mam pojęcia, ale jest chyba coraz lepiej, bo coraz mniej mi się tego dzieje. Zobaczymy, jak jeszcze będę musiał siedzieć w domu, bo nie jest to wcale ani wygodne dla mnie, ani też dla rodziny, bo chętnie by człowiek gdzieś pojechał, jeżeli się ma czas, a tu no nie, no wychodzi niestety inaczej. Niemniej to są gry, jeszcze raz mówię, to są gry na święta, taka moja propozycja od siebie, żeby móc sobie spokojnie siąść, zagrać bez żadnej nerwicy, bez żadnych nerwów, rzucać telewizorem <laughs> czy padem o ziemię, bo to też takie sytuacje kiedyś się zdarzały, może nie u mnie, ale słyszałem. Komentujcie, lajkujcie i wszystkiego dobrego na Mikołaja, bo nie wiem, czy do Mikołaja coś nagram. Jak nagram, no to wszystkiego dobrego w tego Mikołaja. Przede wszystkim, żebyście byli zdrowi, żebyście mieli dosyć tego czasu swojego wolnego, żebyście mieli na tyle, aby spokojnie spełnić swoje tam jakieś oczekiwania wobec właśnie tego wolnego czasu. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce naprawdę coś osiągnąć, chce coś, z czasem oczywiście mi chodzi bardziej, nie będę tutaj filozofa grał, bo nie wiem, kto mnie ogląda, bo też się może tak zdarzyć, że ktoś ogląda, kto nie powinien tego oglądać. A na pewno starajcie się robić tak, aby ten czas wypełniać sobie miło, prawda? Miło. Nie słuchajcie głupot, bo na internecie ostatnio bardzo dużo ludzi przesiaduje, bo są te kwarantanny. Takie głupoty, jak tam się dzieją, to słuchajcie, ja jestem naprawdę w szoku, że nikt jeszcze się za to nie wziął. Bo są mądre grupy, na przykład są mądre jakieś tam posty, są mądre strony internetowe, ale jest, wiecie co, większość to jest kompletnie w ogóle, nie wiem, to można było usunąć i bo to nic nie przynosi. Nic to nie przynosi. Informacje są takie całkiem, nie będę mówił skąd, ale no to tak nie powinno być i wiele jest nieprawdy, wiele jest takich oszustw, wiele jest takiej zawiści, która w ogóle nie rozumiem. No tak jak czasami też w pracy jest, prawda? No, warto się tym nie przejmować. Ładne oczy, piękne, wszystko super, ale nie robić siebie wariata, nie róbcie tych właśnie ładnych oczu do ludzi, których nie widzicie, bo nie wiecie nawet, tak naprawdę nie wiecie, kto tam pisze. Są osoby, które się mogą tym też załamać, podłamać. Nie róbcie tego, słuchajcie, bo naprawdę to jest w coraz to gorszą stronę idzie. Bardzo Ja bardzo lubię temat gier, bardzo, bardzo lubię ogólnie tą tematykę, jeśli chodzi o elektronikę, właśnie tego typu jak konsole, jak komputery. Też ostatnio taki dosyć stary, no bo to RIM akurat, RAM zamówiłem, zobaczymy, co do mi przyjdzie, bo mam dosyć stary komputer, akurat tego mi brakuje. Zobaczymy. Dobra, nie będę już przedłużał, jestem gaduła, <laughs> sorry. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Wiecie, co robić. Dzięki, cześć.